Hej, hej, hej! Witajcie serdecznie, z tej strony Rados, a ja witam was w kolejnej serii na tym kanale, tym razem z gry LEGO Marvel Super Heroes dwa. Pomyślałem, że po dwóch grach z le- serii LEGO Batman czas dokończyć naszą serię z gry, która zapoczątkowała ten kanał. A więc co? Klikamy nowa gra. Przepraszam was też bardzo za ten zapis, ale tutaj no niestety, ale coś źle zadziałało, nagranie mi się skasowało i musiałem odpalać grę od nowa, żebyście po prostu to widzieli. No to co? Na pewno chcemy, nadpisujemy, bo i tak tam nic nie było. Zapisywanie zakończone. I cóż, rozpoczynamy tryb fabularny.
Priorytetowa transmisja Alfa. Odbiór Nova Corp. Czy ktoś mnie słyszy? Jesteśmy oblężeni. Uwaga! Kang atakuje. Odbiór.
Okej. Ktoś jeszcze widzi wielki miecz na niebie?
Ja widzę! O, tam jest!
Strażnicy? Kang zdobywca atakuje. Prawie zakończyliśmy ewakuację, ale ostatnie okręty są ostrzeliwane. Długo się nie utrzymamy.
Spokojnie, Nowa. Jesteśmy do usług. Rozwiążemy każdy problem, przyjmiemy każdą zapłatę. Rocket, ster jest twój. Groot, ręce przy sobie. To kałabanga na Kanga!
Wszystko tam w porządku?
Szczerze, lepiej się nie zastanawiać.
Ej, słyszałem to!
Okej.
W buty se wsadź opinię o moim lataniu, Quill!
Wynieśmy się już stąd i dostańmy do śluzy.
Ale kto kogo będzie niósł?
No dobrze. A więc tak. Yy, tu chyba wejść nie mogę.
Okej. Okay. Wskoczmy tu. I teraz tak, zniszczmy to. Do, wiecie co też bardzo fajnie, że ta gra ma polski dubbing. Nie pamiętam już w zasadzie, jak to było w... Oj, oj, oj. Grze Lego Batman trzy. Ale bardzo, bardzo możliwe, że to jest pierwsza gra właśnie z polskim dubbingiem. Oj, oj, dobra. Yy, ogarnijmy, co mamy tu zrobić. I chodźmy tu. Mamy monetki.
Yy, Rocket, możesz na chwilę przerwać rozwijanie statku i otworzyć ten właz? Proszę.
Co? Nie otworzył się? Musiał się zaciąć, czy coś.
Super. Trzeba użyć tego awaryjnego ręcznego sterowania, o którym mówiłem.
Okej, jakieś ręczne sterowanie. Ale widzę, że <clears throat> ciężko się nie będzie do niego dostać. Ym, ym, ym. Ułóżmy sobie to.
Nie zupełnie moja działka.
Nie zupełnie twoja działka, mówisz. No cóż, trudno. Musisz jednak z tego skorzystać. Dobra, przekręćmy i otwórzmy ten właz. I zobaczmy.
Nadal nie wierzę, że to ma być awaryjne sterowanie.
No cóż.
Ej, może rzeczywiście jest trochę skomplikowane, no ale działa, nie?
Okej, zjeżdżamy na dół statku.
Jest i wyjście. Tylko trzeba to wszystko sprzątnąć miną grawitacyjną.
I teraz...
Czemu na tym panelu jest pancerna płytka?
No bo wiesz, jak Groot lubi wciskać guziki. Od tego wolałbym go trzymać z daleka.
I teraz...
Hmm.
Kontrol.
Logiczne, rozsądne posunięcie.
Spróbuj chociaż ukryć zdziwienie.
Okej. Jakaś grawitacyjna, nie zdążyłem doczytać co.
Jeśli przetrwamy, powinniśmy zacząć ćwiczyć takie sytuacje.
Ale... Ale okej.
No dobra, prawie jesteśmy na pozycji!
Dobra.
Uwaga!
Teraz już nas wciąga. Więc... Aha, to sami.
Okej, skaczemy.
Sami skoczymy.
A jak będziemy wystarczająco nisko?
Czy on miał plecak rakietowy?
Żartujesz, nie? Nawet koszulki nie miał. Okej, zmiana. Skaczemy już.
No to cóż.
Ach, Drax, naucz się patrzeć, zanim skoczysz.
Patrzyłem i skoczyłem.
Cze.
Tak strzelam. Ten cały Kang jest fanem podróży w czasie?
Okej. A więc nasi strażnicy spadli. W sensie, no zaskoczyli niż spadli. A więc...
Mówiłam strażnicy galaktyki.
Cóż to jest?
Tak, tak, wiem, że to... O! Witajcie, strażnicy. Dziękujemy za wsparcie. Ostatni okręt ratunkowy dla cywili niedługo będzie na miejscu. Postarajcie się oczyścić teren, proszę. Tylko miejcie oko na siły Kanga.
E, ale przecież wszyscy mają oczy.
Okej. Spacja. Aha, że mogę...
Tak się mówi, Drax. Dobra, strażnicy.
Ojeju, aż takich...
No to mamy robotę.
Aż takich poradników mi nie trzeba, spokojnie.
Oto Star-Lord. Legendarny War.
Ale dobrze, że dbają tutaj o tych, co pierwszy raz grają w jakieś gry. No dobrze, a więc zobaczmy, co tutaj mamy zrobić. Już widzę tutaj...
Marnie to wygląda. Wszędzie jest chaos.
Ci cywile nigdzie się nie ruszą, póki nie ugasimy pożaru. Może na górnym poziomie będzie coś, co w tym pomoże.
Widzę, że tutaj dialogi mi będą...
Nie łapię. Kim ten Kang jest i czego w ogóle chce?
Będą pewnie przerywać. O, tak jak myślałem. Będą mi pewnie co chwila przerywać. Tutaj też coś jest. Czy mogę to zniszczyć? Oczywiście, że tak. I tam wejść nie mogę.
No dalej, próbujcie.
Okej. Dobra, wejdź. Tam był jakiś clown. Okej. Nie wnikam. Yy, wejdźmy tu. I zobaczymy, co tutaj.
Z drogi! Moja wielka siła pozwoli zniszczyć tę umiarkowanie uszkodzoną ścianę.
Okej, czyli ty możesz zniszczyć to, okej, to, to tu wejdźmy. I ciach. I zniszczone. Dobra, pociągnijmy dźwignię.
Nieźle! Udało się! Teraz mamy prywatnego strażackiego drona.
Okej. Jakiś to dron jest. Aha, i on nam ugasił tutaj pożar.
Ta, zapeszyłem. Wybaczcie.
Zaraz będą bezpieczni. Dobra robota.
Okej, i teraz ocal...
Uwaga!
Ocaleńcy ocalali?
Wróg!
Wow!
No, co by nie było, to tutaj uciekają i się idą chronić. No dobrze.
Zapłacicie za to, tchórze!
Zbie... Drax mówi, że zapłacą. No, fajnie by było, jakbyś sam się tutaj <laughs> z nimi rozprawił. Ale dobra. Yy, kontrol. Zbudujmy, że coś.
Jakaś kula to będzie. Ale co to za kula? I do czego ona ma służyć? O, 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 pieniążki. O, mogę do niej wsiąść. A wsiądźmy. O, ile pieniędzy. Aha, ja mogę...
Ha, ha, tak! Jestem w wielkiej kuli!
Okej.
Niesamowite! Ha, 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 ha!
Drax jest w wielkiej kuli. Okej. Yy, tu chyba będzie nam potrzebny Star-Lord.
Okej, to było dziwne. Ale patrzcie! Jest i wzmacniacz, którego potrzebujemy.
Dobra. Widzę, że tu niektórzy bossowie mają... Jeśli potrzebujesz pomocy, nie przypisano. Aha. Damy radę bez tego może.
Uuu, wiedziałem, że się uda!
Kontrol. Jeszcze jedno.
Użyczę swej siły do otwarcia tych drzwi.
Nie, no nie. Dobra, y, czyli potrzebujemy tu Draxa, tak? To widziałem, że ktoś tutaj za nami leci. Weźmy sobie serduszko i teraz musimy klikać. Okej, klikajmy.
Gratulujemy! Zostaliście ocaleni przez legendarnych... Ej, dokąd wszyscy idą? Nikt nie chce autografu Star-Lorda?
Najwidoczniej nikt nie chce. No dobrze, uratowani kolejni tutaj ocaleńcy.
Hej, wszystko tam gra? Zaraz lądujemy! Normalnie nie uwierzycie, co się stało! Trafiliśmy na koleżkę Kanga i taką jedną zabawkę z przyszłości. Zresztą zobaczycie!
Okej, jakąś zabawkę z przeszłości. No, tutaj chciałem powiedzieć, że te dialogi to będą normalnie odwalać większość roboty za nas.
Rocket, masz coś, co może zniszczyć wzmacniany metal?
Okej.
No pytanie. W przeciwieństwie do niektórych, ja zawsze jestem przygotowany na takie okazje.
No więc dobrze, zobaczmy, czy masz coś, co zniszczy metal. Hmm. Czyżbyś coś miał? Oczywiście, że masz. Bardzo fajnie.
Nieźle. Teraz trzeba ich tylko odstawić na pokład.
A oni się tam utopili. Ciekawe. Groot. No niby Groot. Oho! Czyli to takie urządzenie.
O, wow! Jak on to zrobił?
To wam chciałem powiedzieć. To czasowe ustrojstwo, które znaleźliśmy, pozwala mu rosnąć i maleć, kiedy chce. Czy starzeć się i młodnieć, jak się czepiać szczegółów. Ale chyba działa tylko na niego.
Jam jest Groot!
To już wszyscy. Niezła robota.
Okej.
Dobrze się dziś spisaliśmy.
Ta, jak ja się zjawiłem.
Quill, odbiór! Atakują nas, osłony ledwie działają. Zajmijcie się tym statkiem, dopóki ich nie naprawimy.
A, no to znowu nadgodzinki, co?
Ej, czy to atakuje mój statek? To już przesada.
Ruszajmy, zanim spowoduje więcej zniszczeń.
A, Milano może w każdej chwili walnąć.
Okej, czyli
Nie powinniśmy tam wchodzić.
A może da się sterować systemami obrony zdalnie?
coś tutaj niszczy.
Może.
O!
Czemu by nie spróbować?
Chciałem się zmienić, ale nie mogłem. Dobra. Yy, ułóżmy coś, co tutaj nam możemy ułożyć. I control. Przyspamujmy C.
Eee, to, to będzie łatwizna.
Ogólnie to jak zapewne, jak zapewne widzicie, to nie gram na padzie. A no cóż, nie gram, ponieważ no coś tutaj nie działa i jak chcę grać, to od, automatycznie odpala się druga osoba, tak jakbym grał z kimś w dwójkę.
Okej, załatwione. Teraz już tylko tam wejść i to odpalić.
O, już widzę chyba nawet to. No i po prostu zajęło mi to jakieś piętnaście minut nagrywania i... I no stwierdziłem, że tutaj już nie ma co ciągnąć, w dodatku, że nie chciałem wyłączać materiału. I, i tak to wygląda, słuchajcie.
To chyba działa. Byle nie przestawać.
Tak to niestety wygląda, ale mam nadzieję, że to, że gramy na klawiaturze mechanicznej, swoją drogą, którą głośno
Jeszcze tylko kilka strzałów!
Już prawie pokonane!
słychać, ale mam nadzieję, że wam to przeszkadzać nie będzie. A my zniszczymy tego gostka i udało się.
Niezły strzał, Rocket.
I oto zwyciężamy!
Okej, tak, spoko.
Nie ma większej satysfakcji ponad triumf ukuty na polu bitwy. Czyż to nie piękne, moja droga Rawono?
Ta destrukcja. Twa potęga jest niezrównana, zdobywco.
Kang zdobywca, a nie łowca.
O, tak mi mów jeszcze raz.
Ta destrukcja. Twa potęga jest niezrównana, zdobywco.
Hmm, równie rozkoszne za drugim razem.
Nowo przybyli nie tracą animuszu.
Są jak mrówki. Nie stanowią zagrożenia. Jednak pokażmy im, czym jest prawdziwe wyzwanie.
Oho, ho. Stworzył się jakiś robocik.
Celestial tutaj? Ale czemu?
Kto wie? W każdym razie na przyjaznego to nie wygląda.
Celestial.
Zdobywco! Eson poszukiwacz? Czy to nie przesada?
Przesada? Znalazłem go u kresu czasu. Słabego i złamanego. <laughs> Więc nie powinien ich zniszczyć zbyt szybko.
Okej. A więc... A więc niby mamy jakieś szanse, ale... Ale to niby. Eson poszukiwacz. Okej, tu jakiś pan podróżnik się ze mną chciał bić, ale na szczęście go pokonałem.
Ej, to coś do nas macha?
Tak uważam. Witaj, wielki niezrozumiany stworze!
Nie, sorry, atakuję!
Okej.
Uważajcie!
Ten dzień robi się coraz lepszy.
Biedna Gamora.
Czy ty temu w jakiś sposób podpadłeś, Peter?
Okej.
Czemu wszyscy mnie o to pytają? Nie, nie tym razem.
Eee, co oni robią? Aha, oni go cofają, ty.
Chwila! Co tu właśnie zaszło?
A jak myślisz?
Czyli...
Pewnie znowu Kang i jego podróże w czasie.
Czyli oni go normalnie cofają w czasie. Czyli trzeba na to uważać i znowu. Okej, może jakoś damy radę. Może nas niczym nie zaskoczy dziwnym. Dobra, tego zniszczyć nie mogę, ale tu też mogę ułożyć. Więc jak widzę, że mnie nie chce atakować, to tak zróbmy. Okej, mumia, pan podróżnik. Rzućmy tu kontrolem. I cóż się stanie?
Hej, to chyba działa!
Przyciąga coś. Aha, jego laserową rękę. Ale czy to chyba i tak nic nie powinno dać, bo on przecież może cofnąć czas. Dobra, on znowu będzie tutaj nas... A czemu ja zginąłem? Halo. Przecież ja byłem... Nie byłem w... Okej, cofa się czas i to dalej jest... Wow.
Chwila! Co tu właśnie zaszło?
Okej.
Statek przebudował się. Jak
Coś tu...
No to tyle ze wzmacniacza, ale chociaż mamy go czym teraz zaatakować.
Okej, właśnie. I teraz odbudowali mu... Okej, ten, ubierzmy się i zniszczmy już kompletnie ten jego wzma- wzmacniacz, czy jak to się nazywa? No, no laser powiedzmy. Okej, ale już laserów z tego... Kurczę, jakbym mógł trafić w ten laser. Tak. Pro... Ślicz, ślicznie proszę, tak, no. Dawaj, dawaj, traf w ten laser. O, dwa razy. O, mogę więcej. Ty to mogę nawet więcej. O, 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 o. Dobrze. Dobra, dało radę. Zniszczyliśmy mu tą jego rączkę. I położył się do spania.
No, dało radę. Hej, chyba ma słaby punkt na barku.
Zostawcie to mnie! Nic mnie nie powstrzyma.
Okej, czyli jedną ręką dalej on tutaj walczy z nami. Dobra, gdzie jest Drax? Drax jest tutaj, to wejdźmy tędy po Draxie. Kogoś tu potrzebuję, kto będzie siedział. Teraz Drax. Wejdź tu. No fest. Nie, nie zebrałem tamtej monetki. Dobra, jest Gamora w stateczku. I teraz muszę się, zgaduję, tutaj rozbujać i wskoczyć. Dobra, zniszczymy to. I... Wow, on jest naprawdę napędzany na jakąś... Taki króciutki mechanizm. Naprawdę? Aha. Jego cała moc została wciągnięta. Drax, widzieliśmy, spadł.
Ej, chyba mu wyłączyliśmy światło!
Okej, dopóki jest czas, szukajcie słabych miejsc!
Tak, właśnie, tak róbcie!
Okej, czyli wyłączyli go i zgaduję, że muszę to zniszczyć. Tylko teraz spróbujmy zniszczyć to tak. O, dobrze myślę. No to nawalajmy. I zniszczyliśmy. Obudowę chyba jak na razie. Tak się mo- może wydawać. Aha, i teraz musimy to przyciągnąć.
Hej, Quill!
Też to widzisz?
Wielkiego, groźnego robota, który chce nas zniszczyć?
Tym jego wzmacniaczem, czy jak to tam się mówi.
Ta! Zdążyłem zauważyć.
Okej, trafiłem.
Nie, chodzi mi o ten wzmacniacz na jego klacie.
Teraz uciekamy.
Myślisz, żeby się nadał?
Chcesz podczepić minę do czegoś tak potężnego jak Celestia?
Kontrol, spamimy. A, nie trzeba nawet spamić.
Ciężko nawet zgadywać, co się stanie.
A myślałem, że będzie tak ciężko jak w Lego Batman trzy, gdzie dosłownie musieliśmy naiwaniać, naiwaniać w ten przycisk, żeby nas Superman nie zdmuchnął.
Wielka racja, koniecznie trzeba to zrobić.
No, tutaj jest wciąganie, ale to w dwie różne strony to raczej różnicy nie ma. Okej, udało nam się pokonać tego gostka. Już zapomniałem, jak on się nazywał. I w tym momencie zniknął. Ciekawe.
No i nie wracaj.
I oto zwyciężamy! Ponownie.
Dziękuję. Mieliśmy wystarczająco czasu, żeby statki ewakuacyjne zdołały się wydostać.
Hej, żaden problem. Im są więksi, tym bardziej cię boli.
Ej, Quill, lepiej zapytaj o nagrodę.
Okej. No ale Kang dalej tutaj siedzi, nie?
A to co?
Koniec zabawy! Znikamy!
Coś tu się dzieje.
Jam jest Groot.
Ej, nie składaj gałęzi, stary! Ten wielki miecz ciągle czeka.
Oni uciekają, a tam za nami coś białego, jakby coś wybuchło.
Przecież odleciał.
Jam jest Groot.
Transmisja alarmowa? Stery?
Z ziemi? Kang zdążył dotrzeć aż tam?
Nie, to niemożliwe. Ale tak czy inaczej musimy ich ostrzec.
Niby dlaczego akurat my?
Bo jesteśmy strażnikami galaktyki.
A więc lecimy na ziemię, czyż nie? I cóż teraz się stało? Halo, halo. Aha. Zakończyła się misja. Czy ktoś pokona Esona? Poziom ukończony. Zdobyliśmy jeden na cztery możliwe. Z tego co widzę. Jeden klocuszek. Uzbieraliśmy pięćdziesiąt osiem tysięcy. Zero niestety mini zestawów. I aż siedem, osiem postaci. Drax. Odblokowujemy Draxa.
Odblokowujemy Gamorę. Okej. Również i Groota w dużej wersji, jego dorosłej. I w małej wersji go odblokowujemy. Okej, czyli to będą różne postacie jakby. Okej, Rocket. Shop Pracz. <laughs> Dobra. I jeszcze został Star-Lord. Dokładnie tak. Star-Lord i to chyba wszystkie postacie z możliwych. A jednak jeszcze jakiś Star-Lord z szarą koszulką. No to chyba już wszystkie postacie, które mogliśmy odblokować po tej misji. Czyż nie? Dokładnie. Wybór ramki, spacja, zatwierdź. A więc chyba kontynuujemy tryb fabularny. Oczywiście, że tak. Znajdujemy się w Manhattanie na ziemi.
Avengers nie zawodzą, jeśli chodzi o świętowanie zwycięstw.
E, z Lokim też dali radę.
Mm.
Brie jest przepyszny.
Mogę prosić więcej nachosów?
Jasne, Giantmanie!
Bardzo bym prosił, żeby mi ktoś napisał, czy ta gra ma,
Jedz na zdrowie. Chociaż lepiej omijaj te asgardzkie paszteciki.
ta gra ma powiązanie z, z wcześniejszym wydaniem. I czy oni świętują wygraną z
Gdzie baner?
Potrzebował trochę czasu dla siebie.
Galactusem.
Przynajmniej bez Hulka pewnie zaoszczędziliście na cateringu.
Połączenie przychodzące Nick Fury.
Kolejny alarm. Naprawiłeś już te drzwi centrum dowodzenia, Tony?
Eee, tak, oczywiście. No dobra, to czas zwijać imprezę.
O, szkoda. Przystawki były wyśmienite.
Ty myjesz, ja wycieram.
<laughs> Ty myjesz, ja wycieram. Okej.
Dalej, zbierajmy się do tego centrum dowodzenia.
A więc odblokowujemy
Wierzycie, że naprawdę naprawił te drzwi?
i Kapitana Amerykę.
Połączenie przychodzące Nick Fury.
Połączenie przychodzące Nick Fury. I Wasp. Jak to było po polsku? Osa, tak? Chyba tak. No ale cóż. Coś musimy chyba jakieś drzwi dowodzenia naprawić z tego, co tam słyszymy. Albo... Albo i nie, albo i Iron Man nie naprawił. Ale cóż, no połączenie przychodzące od Nicka Fury'ego. No to cóż, to w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!